Siema. Idziemy do Krakowa. Mamy jeden postój, nie wiem po co. Jemy long chipsy. Serowe. Najlepsze. Dobra, zasłoniliśmy zasłonem. O wiele lepiej to wygląda. Dobra, my już skończymy long chipsy. Serowe. I
A trzyma o wiele.
ja też, Boże się świeci mi po ryju. Super. W sumie się opala.
Gdzie? Jak?
Jesteśmy po postoju. I kupiliśmy sobie Arizonę.
8 na 10.
Dla mnie 9 na 10. I teraz idziemy do Kopernika, centrum,
Czemu ja głos? Do muzeum, a potem na McDonalda.
na Maka, a później idziemy do Sephory. Jesteśmy w Maku na przystanku. Pokażemy wam. Takie coś zamówiliśmy, a to moje.
To jest moje.
Ja tu miałam nuggetsy. Ona też jadła. Ja jem od niej fryty.
A ja od niej nuggetsa. To mi się.
No. <laughs> Dobra, widzimy się na Wawelu. Jak coś, jestem już 2 dni po. Mega fajnie było. Zwiedziliśmy Kościół Mariacki i chciałam przypomnieć, że jakby ja spałam w drodze jechającej i w drodze powrotnej jakoś godzinę 50 spałam lub godzinę 30, zależy. Mega fajnie było, więc pa!